Chciałbym z tobą poruszyć temat emerytur, bo to jest teraz taki bardzo, bardzo gorący temat, a wiem, że też się już kiedyś wypowiadałaś na ten temat i powiedziałaś, że no w sumie ja nie wiem, jaki masz plan właśnie na ten czas po, po pracy, ale wiem, że na przykład powiedziałaś, że też zależy od twoich córek, prawda, że one się tobą zaopiekują.
Plan emerytalny mam taki, P P K. Ja odkładam na P P K, czyli pracownicze plany kapitałowe. Uważam, że o swoją przyszłość trzeba dbać, im wcześniej, tym lepiej. Dlatego też mówię moim córkom, żeby już zaczęły odkładać pieniądze, malutkie sumy, pięćdziesiąt złotych, sto miesięcznie, żeby to był nawyk. Uważam, że zrzucanie wszystkiego odpowiedzialności na państwo jest nieroztropne, bo różne rzeczy się dzieją. Natomiast odnosząc się do moich córek, no, w Chinach tak jest na przykład, że odpowiedzialnością za finanse, za stan zdrowia rodziców zajmują się dzieci. To one, na nich spoczywa ten obowiązek. No, rodzice dali życie, rodzicom trzeba za to jakby oddać czas, energię, pieniądze. Tak jest w Chinach, cała kultura, kultura na tym jest oparta. Natomiast jeżeli chodzi o nas, to myślę, że jak ktoś dobrze wychowa dzieci, jeżeli dba o nie, no to siłą rzeczy, chyba że zajdą jakieś niezwykłe okoliczności, ale siłą rzeczy te dzieci też będą dbały o niego. No tak było w mojej rodzinie, moja mama dbała o babcię, ja dbałam o mamę, córki troszczą się też o mnie. Myślę, że to po prostu jest normalne. Co dajesz, to do ciebie wraca i myślę, że każdy z nas ma takie doświadczenia. Mam nadzieję, że dobre, ale zdarzają się sytuacje, kiedy ktoś nie ma dzieci albo ktoś traci z nimi kontakt. No to są bardzo smutne sprawy i dlatego lepiej jest samemu zadbać o swoją przyszłość finansową.
A co sądzisz o, o tym, że wiele gwiazd, takich jak Maryla Rodowicz, narzeka na emerytury, że te emerytury są małe, podawa, podają stawki? No rzeczywiście te emerytury nie są jakieś imponujące, ale z czego to wynika?
Nie, no nie będę komentować, nie znam sytuacji finansowej tych osób, więc trudno mi się odnieść. Naprawdę ja tylko wiem, wierzę w to, co sama przypraktykowałam. Jeżeli zaoszczędzisz, odłożysz troszkę, no to będziesz zabezpieczony na przyszłość. No myślę, że to, co możemy sami dla siebie zrobić, no to jest wa- ważne, żeby zadbać o przyszłość własną.
Czyli oszczędzać.
Oszczędzać, nie wydawać też, no to wiadomo, że trzeba żyć na takim poziomie, żeby nie zadłużać się, no to są normalne sprawy. No na przykład nigdy w życiu bym nie, nie zdecydowała się kupować jakichś drogich e, kreacji czy, czy nie wiem, nieruchomości, brylantów, gdyby nie było mnie na to stać. No to, to są czasem taki umiar, pokora, taka stosowność ratuje człowieka w różnych tarapatach finansowych.